And search for a man all across Japan, just to find my samurai. Some of it gone, but they later time. Yes, I need my samurai. And search for a man all across Japan.
Więc hejo i jakby wczoraj grałam z tatą w Minecraft. I jakby tata sobie kopał coś i jestem ciekawa, bo on zaczął jakiś tunel kopać i chyba się do cave'u dokopał i więc właśnie dzisiaj będziemy obczajać ten cave. Sorry, ale jem jabłko. Więc tutaj schodzimy. Także zrobiłam tacie tutaj taki mini domek, żeby nie musiał wychodzić cały czas. Ale tędy się schodzi. I to jest ten tunel. I on jest na serio, na serio bardzo długi. I ja nie wiem, jak tata go kopał, bo my graliśmy jakieś tylko 3 godziny chyba. On wykopał taki duży tunel, na serio. Szkoda, że na... No ale i tak, jak na tunel, to ja robię zawsze na taki, na dwa, taki węższy. Więc na serio tata się postarał, tylko nie wiem, czemu są dziury w podłodze. A mego to na serio jest cave. Wczoraj jeszcze byłam na wyprawie i zdobyłam 8 diamentów. Jeszcze tutaj jakieś inne rzeczy. I nie wiem, w którą tata stronę poszedł. No to jest aż dziwnie na zejście. Mogę żelazo, to sobie wykopię, bo w sumie mi się przyda żelazo. Dobra. Może zejdziemy tam na dół? Ja chciałam wpaść do wody, a wpadłam. Dobra, tu coś tata budował chyba. Nie, nie, nie chcę zginąć. No, tutaj coś tata musiał budować, bo to jest aż... Tu coś jest. I widziałam, jak on tu coś właśnie kopał, chyba to było tutaj. To normalnie rozkopał cały... Ojej, to tutaj. Tutaj mój tata coś kopał. <laughs> Jeju, jak on tu poniszczył. Szukał diamentów. Już ciemno się zrobiło. Jeju, ile on tego stone'a tu wykopał.
Jeszcze najlepsze było to, że widziałam, jak mu się w połowie <laughs> skończyły pochodnie, bo on wziął tylko dwie pochodnie. Więc sobie wykopiemy to żelazo, bo nie wiem, czemu tata tego nie wykopał. Ale na serio dość dużo tu tata wykopał i już widzę, jak jego ekwipunek jest cały w tym stołnie. A ja zdążyłam, ja byłam w takim cave'ie innym, poszłam gdzieś dalej się kopać, nie pod naszym domem. Co nie, gdzieś sobie taką dziurę wykopałam przy tym lesie z takiego odcinka. Jak stąd wyjść? Nie wiem, w którą stronę iść. Dobra, mamy wodę jakby. Dobra, wylałam trochę tutaj wody, żeby ugasić tą lawę. I tu coś jest. Sprawdźmy to, co to jest. Tu jest jakieś zejście do jakiejś kopalni. Jak zwykle jest nasza ukochana woda. Omega redstone tu jest, ale mam dwa staki redstone'a. Byłam także ostatnio znalazłam takie kopalni na mesie. I tu zbytnio nic nie ma, szczerze mówiąc. Niepotrzebnie tu wchodziłam, zostawię te pochodnie, żeby nie ten, więc zaraz się widzimy, tylko pójdę do domu. Dobrze, więc jestem już na górze. W ogóle nie wiem, czy wiecie, ale mam psa i kota. I też chyba mówiłam o tym odcinku, że przedbudowałam tutaj jakby nasz schowek. I także tu była stara baza taty i teraz nie wiemy, co z nią zrobić. Jeśli będą 3 lajki pod tym filmem, to postaram się zrobić odcinek z tatą.
Tylko trzy lajki?
Kurczę, bo ja to jedną ręką robię, bo jem to jabłko, kurczę. Dobra, wyszłam. Czemu zawsze pada deszcz albo jest ciemno, kiedy gdzieś wychodzę? Dobra, też zjadłam wreszcie to jabłko, które nadal je jem, ale mam już wolne dwie ręce. I też farmę tu. Tutaj Dobra, wywalmy to. I musimy w ogóle odłożyć, bo nie mam w ogóle miejsca w EQ przez te kamienie taty. Bo też wcześniej obczajałam ten korytarz, ale on był dla mnie wcześniej taki długi, że nie chciało mi się do końca zejść. Dam to może do bruku taty. Jeju, ile tata ma tego bruku? I zaraz też będę musiała oczyścić jego ten. I dioryt też zostawmy. I granit. Węgiel w ogóle nie wiem skąd mam. Rudy tutaj. Nie, to jest syf. Rudy. No, oczywiście, że z game moda, bo czemu by nie? <laughs> Czemu by miało być inaczej? I właśnie mamy te 8 prawdziwych diamentów. Jej. Nie z game moda. Moje pierwsze diamenty. Miałam coś ważnego dzisiaj zrobić. A przez to, że mnie zaciekawił ten tunel taty, to zupełnie zapomniałam, o czym miałam zrobić. Pamiętam tyle, że miałam stąd wyjść. Bo miałam do netheru pójść. Ale też bym chciała pozwiedzać jakby nowe biomy. I w tą stronę w sumie często szliśmy, w tamtą nie szliśmy. Nie mam łódki, mam drewno. To jest chyba ta wersja, na której nie trzeba mieć do zrobienia łódki, wiecie, łopaty. Taką mam nadzieję. Kurczę, jak ja nie lubię, jak trzeba łopatę. Dobra, możemy wreszcie zrobić łódkę. I mamy jeszcze badyle. Świetnie, więc ten crafting zostawimy, kiedyś mi się przyda. I płyniemy teraz. Tam widziałam, że są jakieś lodowce i mnie to bardzo zaciekawiło, bo szczerze mówiąc nie wypływałam dalej niż tam na mesie byłam w tym puszczy, w sumie nie byliśmy i w następnym odcinku albo jeszcze w tym możemy się postarać do puszczy pójść.
I tak jak widziałam, tutaj właśnie są lodowce. No dobra, wysiądźmy, może weźmy tą łódkę ze sobą. Czemu ja nigdy nie umiem zniszczyć tej łódki? Czemu ta łódka szybko tak schodzi na dno? Zniszczona. Dobra, więc jesteśmy tutaj sobie właśnie na tym biomiku. Nie chciałabym jednak spotkać się z niedźwiedziami, z małym. A tu są raczej niedźwiedzie. I właśnie tu chciałam dotrzeć. Więc sobie może już przepłynę tak. Tylko przez to, że tu jest jakby jest deszcz. Jeszcze szybko może komendę ogarnę. Na czas może. Najpierw dzień, time set day. I weather clear jeszcze. Halo, zmiana pogody. Weather clear dałam. Ach, Minecraft nie zawsze ze mną współpracuje, ale na serio to jest takie spektakularne, te białe liście od śniegu, to jest takie wow, na serio. Oh my gosh. Aż takie zdjęcie na miniaturkę bym zrobiła. Dobra, zrobiłam <laughs> zdjęcie na miniaturkę. I już wiecie, jakby jak kliknęliście w ten filmik, to wiecie i zostaliście do końca, nie zeskrolowaliście dalej filmiki jakichś mało sławnych youtuberów z Minecrafta, że na serio nie biorę swoich miniaturek z internetu, tak jak większość. I już właśnie te drzewa przestało padać jakby śnieg i to jest takie wow, że nagle te drzewa przestanie padać śnieg i one tak nagle się wracają do swojej formy. W ogóle ten śnieg nie powinien mnie...
<laughs> Możesz to wyłączyć. Ten śnieg nie powinien nas, to jest chyba sypki śnieg. Tutaj możemy spotkać kozy. Oh my gosh, musimy spotkać kozy. Niedaleko właśnie jak gdzieś tam byłam po te właśnie moje zdobycze rudy. Ale ja wiem, że totalnie nie umiem chodzić po lesie, tak. I tym bardziej po lesie pod górę. O nie, nie, o nie, o nie, czemu ja zamarzam? Nie. Dobra, odmarzam. To jest niebezpieczne. Ty może wypłynęłabym wodą. Dobra. Jakiś to jest plan. Płynę wodą. Dobra, jestem już dość wysoko. Dobrze, więc tutaj możemy sobie już zostać. Tylko kurczę, się tak boję, że zaraz wdepnę ten sypki śnieg i mnie zasypie, zamrozi mnie. Nie wiem, czy w sumie czemu ja wyrzuciłam to cały kabel, jak nie mam teraz do podbudowania. I także świerki chyba z ostatniego odcinka. Jeśli śledzisz moje odcinki, to jest emerald. To znaczy, jeśli śledzisz moje odcinki, to wiedziałeś, że ostatnio w odcinku właśnie roznosiliśmy świerki, sadzonki po mojej farmie. Tak bym to nazywała. I ten, mamy emeralda. Ja mam swoich osobników. Ale mamy emeraldę, czekaj, był tu emerald, halo. Gdzie jest mój emerald? Dobra, tu jest. Kurczę, tu jest żwir. Dobra, już prawie. Dobra, <laughs> zrobię schody. Musimy się dostać do emeralda. I już nie wiem, gdzie ten Dobra, jest tu emerald. Oh my god, jest więcej emeralda. Zazwyczaj rudy emeraldów są po jedne, a tu aż po dwa. Wow, mamy dwa emeraldy. Szczerze mówiąc, nie wiem, po co tu wyszłam. No, ładny widok jest.
Dobra, idźmy tu. Może wylećmy sobie wodą tutaj. Tak, widzę to żelazo. Wylećmy sobie wodą wyżej i wyżej i wyżej i wyżej. Bo ja chcę dostać się na szczyt tej góry. Teraz uświadomiłam sobie, co chcę właściwie. Na szczyt tej góry bym chciała, żeby kozy znaleźć, bo ja chciałam mega kozi róg. Tak. On tak śmiesznie pierdzi, tak. Tak czy siak wiecie, o co mi chodzi. Nie umiem naśladować dźwięku koziego rogu. Na 1000 łapek w górę nie nauczę się tego. Chyba że będzie 2000. To inna sprawa. Dobra, jesteśmy na szczycie tego. Omega, co tam jest? Jak widzę te widoki, to na serio chciałabym zmienić moje zamieszkanie. Chociaż mam jeszcze taki inny pomysł, żeby skopiować jakby tego seeda. Bo ten seed na serio jest wow. Żebyśmy się tepnęli w tamtą stronę. Raczej nas odda... Zawału bym dostała. Dobra, nie jemy tego w jakichś tych. No i mnie jeszcze zamraża. Won mi stąd zamrażanie. Nie. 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 Hej. Dobra, mamy dwie enderperły. Ach, może się tak tepniemy tam. Dobra, musimy się tam tepnąć. Się tu i właśnie tu jest rafa koralowa. Na serio, mega wow. Tylko mi się kończy. I napiszcie, czy chcielibyście part 2 z tego, jak zwiedzamy właśnie tą część. I tam są te bagna, co byliśmy wcześniej. I zapraszam na kolejne odcinki. Bye!